Siemanko, dawno się nie widzieliśmy, tak? Jak obiecałem wam na Instagramie, przed chwilą nagrałem stories, mówię, idę nagrywać filmik na kanał gamingowy, bo mam straszną ochotę, wiecie, robię przerwę od tego kanału, w sensie robię, nie robię specjalnie, wynika to jakoś w ramach pewnych zawirowań. Potem cały czas mam ochotę nagrać filmy, a to czytam nowe informacje o BF-ie, o Wiedźminie, o Cyberpunku, o jakichś innych grach. Jak widzicie, tutaj nawet zakupiony CD Action dzisiaj, świeżutki, pachnący i czytam te informacje, myślę, pogadałbym, powiedziałbym wam, co nowego w świecie gier. No i muszę wdrożyć ten system i on wyląduje zdecydowanie. Znowu, mam nadzieję, wrócimy i w końcu wpadniemy w ten rytm, że te filmy będą się pojawiać no, 3 razy tygodniowo minimum, a najlepiej, żeby były codziennie, tak bym chciał. No i też zacznie się granie. Mówiłem też przed chwilą na story na Instagramie, że Humankind to ta gra, na którą teraz czekam, potem oczywiście Battlefield, Dying Light na jesień, natomiast w sierpniu Humankind i będą wlatywać na kanał odcinki z grania w Humankinda. Dobrze, ale już przejdźmy do tematu odcinku, jakim jest premiera nowego Wiedźmina. Wszyscy uhu! Nie, spokojnie, to nie Wiedźmin 4. Natomiast jak już każdy daje tak bajtowy tytuł, absolutnie każdy portal, na zasadzie nowy Wiedźmin, premiera nowego Wiedźmina, premiera kolejnego Wiedźmina, no to ja też taki dam, no bo faktycznie to jest premiera kolejnej gry Wiedźmin, Wiedźmin Monster Slayer. I powiem wam szczerze, na początku jak usłyszałem o Monster Slayerze, robionej grze przez firmę Spoko, taka spółka córka CD Projektu, i to będzie gra typu rozszerzonej rzeczywistości, takie Pokémon Go, ale ja mam wrażenie, że to będzie dużo ciekawsze i dużo lepsze od Pokémon Go. Jakby jeżeli chodzi o adaptację, o stworzenie samej gry, no to mam nadzieję, że tutaj firma Spoko swoje doświadczenie przelała w tą grę. Natomiast jeżeli chodzi o klimat, o questy, o zaangażowanie gracza, tu mam nadzieję, że CD Projekt wystosował jakąś swoją osobę, która miała do czynienia z Wiedźminem 3. Ba, no mam nadzieję, że tak po prostu było na całym, że tak powiem, całym okresie produkcji tej gry. I ta osoba tchnęła tą ciekawą, że tak powiem, ciekawy aspekt Wiedźmina, zabójcę potworów i ta gra będzie naprawdę ciekawa. Już na przykład spodobał mi się taki krótki teaser wrzucony na jakby w oficjalnej zapowiedzi, bo oczywiście datę teraz wam mówię, 21 lipca i zaraz wokół niej się jeszcze troszeczkę pokręcimy. Ale w tym teaserze było na przykład widać, był taki obraz na Warszawę, zmieniały się pory dnia i w zależności od pory dnia występowały różne potwory. No i przecież to było w Wiedźminie. Mieliśmy południcę, którą można było spotkać samo południe, albo północnicę, którą można było spotkać o północy. Różne stwory występujące o różnych porach dnia. Genialna sprawa. Będzie trzeba o północy wyjść z domu, żeby ubić taką północnicę i zdobyć z niej trofeum.
Strasznie fajne, zwłaszcza że jakby na przykład w takich, no będę, to siłą rzeczy porównujemy do Pokémon Go, bo ono było swego czasu naprawdę hitem. Fajnie by było, jakby Wiedźmin też stał się takim hitem, aczkolwiek nie wiem, czy jest na to no, czas teraz. Może tak się stać przy okazji premiery też serialu, drugiej części, drugiego sezonu serialu na Netflixie. Pierwsza część była bardzo dobra, nawet dla wymagającego widza, fana uniwersum, fana gry, fana książki. Tutaj wydaje mi się, że oczywiście swego rodzaju mankamenty były i takie mogło to by być lepiej, ale generalnie serial był dobry. Nawet nie, że nie był zły, on po prostu był dobry. Więc jak dwójka wleci, napędzi jeszcze większy hype na Wiedźmina, no to wtedy być może zacznie się granie w Monster Slayera. A gra myślę, że będzie miała potencjał. Oczywiście nie mam pojęcia, jak ona do końca będzie wyglądać, chociaż już beta testy były i kanały na YouTubie, gdzie ludzie grają w Monster Slayera są. Ja na przykład w beta testy, nawet nie beta testy, w nieoficjalną wersję Pokémon Go grałem, zanim ono wyszło. Tutaj mnie nie ciągnie. Czekam na oficjalną wersję, zwłaszcza że niestety mam iPhone'a, niestety, niestety. No i tutaj premiera będzie całe szczęście w tym samym dniu, zarówno na iPhone'a, jak i na Androida. Natomiast tutaj ciężko cokolwiek wgrać jakiegoś APK lewego. Tu wszystko musi być z App Store'a. Natomiast na Androida to APK dziś można dorwać, wgrać i zobaczyć, jak ta gra będzie wyglądać. Natomiast jak w Pokémon Go tylko kolekcjonowaliśmy te potwory, jakby te Pokémony, tutaj oprócz tego, że będziemy kolekcjonować same potwory, to mamy te wszystkie RPGowe elementy, pewnie jakieś drzewko umiejętności, ekwipunek, coraz lepsze miecze, jakieś luty będziemy mogli zbierać, zgarniać, a oprócz tego będziemy kolekcjonować stworki, które będziemy mogli gdzieś tam ubijać. Podejrzewam, że nie będzie to też takie proste jak w Pokémon Go, że praktycznie każdego Pokémona dało się złapać. Mógł uciec, mógł zostać, ale tutaj wydaje mi się, że będą takie potwory, gdzie będziemy musieli wrócić gdzieś się, pójść, poekspić i dopiero wtedy uderzyć, wrócić na tego potwora. Ok, krótkie cięcie, ale to tak, wiecie, telefony czasami dzwonią. Więc wracając jeszcze do tego elementu RPG-owego, on tutaj najbardziej może wciągnąć w fotel, ale w fotel nie wciśnie, bo będziemy z tym telefonem latać po mieście, po lesie i tak dalej. Właśnie zastanawiam się, jak to będzie, jeżeli chodzi o rozlokowanie tych potworów. Czy one raczej będą, bo wiecie, złapać Pokemona na obszarze wiejskim nie było szans. Tu mam nadzieję, że będzie inaczej, że będzie takiego potwora będziemy w stanie dorwać absolutnie w każdym miejscu. Ja szczerze nie mogę się doczekać, bo będzie można zostać takim Wiedźminem po prostu. W ogóle jak kozacką rzeczą by było na przykład w okularach AR w to grać. Czyli macie okularki, widzicie normalnie świat i pojawia się potwór i nie wiem, macie jakieś kontrolery. Jakby ta gra się rozwinęła i zdobyła odpowiednią popularność, na pewno takie mody się do tego znajdą.
Do Pokemonów jakoś nie było sensu, no bo tam co, rzucacie jajkiem, nie? No to, no dobra, okej, można było rzucać Powerballem. Ale do Wiedźmina, do machania mieczykiem, to już może być ciekawe, bo tutaj chyba będzie tak, że będziemy machać telefonem czy coś takiego. Fajnie to będzie wyglądać. 21. Aha, i jak ktoś z Was ma Androida, to zarejestrujcie się już w sklepie Play tam i dostaniecie jakiś specjalny mieczyk na plus 10 expa. To bardzo fajna sprawa. Ja zarejestrowałem się, ale w międzyczasie znalazł się kupiec na mojego starego Antka, więc poszedł i już tylko został iPhone. I mam nadzieję, że będę nagrywał na jakieś, no i pewnie na Instagramie będę nagrywał, jak łapię te stworki. To będzie na pewno ciekawe. No ja się nie mogę doczekać, bo jestem ciekawy, co tutaj zaprezentowali. No i 9 WitcherCon, więc też pewnie więcej rzeczy się dowiemy. Dowiemy się między innymi prawdopodobnie o next-genowym Wiedźminie, czyli Wiedźmin z Ray Tracingiem i tymi wszystkimi bajerami pod nowe konsole, pod nowe karty graficzne. I teraz żałuję, że sprzedałem swojego RTX-a, bo takiego Wiedźminka z Ray Tracingiem odpalonym to bym pograł, więc czekam już też na spadek cen kart graficznych. Jak ktoś z Was jest zainteresowany, jak to będzie wyglądać, no to na głównym kanale jest filmik o spadku cen kart graficznych i tam opowiadam sobie o tym. Ja też czekam na ten spadek i też będę sobie taki sprzęt pewnie prawdopodobnie po raz kolejny sprawiał, żeby grać w wyższych detalach i też robić dla Was gameplaye, bo strasznie bym chciał zrobić gameplay z takiego nowego Wiedźminka. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Cieszę się, że zrobiłem jakiś film na ten kanał i mam nadzieję, że będę robił je już teraz regularnie. Niezbyt to zachęcające pewnie dla tych, którzy nie subskrybują, ale zostawcie subskrypcję, a naprawdę wrócę w środę, w piątek. Tak, te filmy powinny się pojawiać, a jak odpalę jakiś gameplay, no to wtedy na pewno codziennie albo nawet kilka razy dziennie będzie się pojawiał gameplay z jakiejś gry. Więc filmy tutaj już jak tylko zacznę nagrywać gameplaye, będą się pojawiać co chwilkę. Zastanawiam się tylko i dajcie mi znać, czy gameplay na tym kanale, czy na osobnym kanale od gameplayów. Mam taki antyczny kanał, był to mój pierwszy kanał na YouTubie założony ponad 5 lat temu, na którym nagrywałem gameplaye. Potem oczywiście po dosłownie kilku miesiącach przestałem i zastanawiam się, może tam bym zaczął wrzucać te wszystkie gameplaye. Byłoby ciekawie w każdym razie, nie? Dajcie znać, czy tutaj, czy tutaj tylko takie pogadanki o grach, a gameplay jednak gdzie indziej, czy jednak wszystko, co o grach, to tutaj. Wydaje mi się, że wszystko, co o grach, to tutaj. Dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, zostawcie suba, a ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy. Cześć!